Stare chińskie przysłowie mówi: na swoją wędrówkę zabierz reklamówkę. Pauza w pracy, rodacy. O, widzę pierwsze pieniądze. Trochę gimnastyki i chowamy nasze alugrosiki. Pierwsza puszeczka znaleziona. Może nie będę przechodził przez barierkę, tylko tędy od razu. Kto wie. A, warto było zostać po tej stronie. Jest kolejny pieniądz. Kolejny pieniądz. Jest trzydziestego października. Samo południe. Przed chwilą bili gdzieś tam w dzwony. A ja wyszedłem sobie <coughs> na spacerek, ponieważ mam trochę czasu. Myślę sobie, dorobię trochę kasy do wypłaty. No i tak właśnie. Dalej tędy tymi chaszczami? Chyba nie. Chyba wrócimy na chodnik. O! Pogoda jest fajna. Nie ma takiego ostrego słońca, jakby było ostatnio, jakie było ostatnio, ale jest ciepło wciąż. Ja jestem w bluzie, ale jest sam raz, wiecie? W kurtce byłoby za ciepło, a w samej koszulce za chłodno. Pauzunia. Kolejny pieniądz, moi drodzy. Pieniądz już tak wyblakły. O, widzicie? Długo tu leżał. I znowu z drugiej strony, troszeczkę niżej, jest kolejny pieniądz. Gimnastyka wskazana, proszę pana. O! Ten to już jest całkiem wyblakły. Leżał tutaj bardzo długo. No nic. Trzeba iść z powrotem na chodnik. Z takiego spaceru są trzy korzyści co najmniej. Pierwsza korzyść to jest ruch, rekreacja. Druga korzyść to są zarobione pieniądze albo grosze. Trzecia korzyść to są kolejne zarobione pieniądze z YouTube'a. Także wezwania do mnie kierowca teraz akurat. Więc filmik nie będzie za długi, moi drodzy. Na pauzie zbieram sobie puszki.
Dzisiaj podobnym autem jak pojechało tam jestem, ponieważ u mnie w firmie nie ma nic pewnego, wiecie. Dzisiaj jest takie auto, jutro może być inne auto. Komuś się zepsuło auto, zabrał moje, ja dostałem inne. Piszczy mi tam cały czas jakaś kontrolka, bo że niby drzwi z tyłu nie zamknięte, bo się tak nie domykają, jakby trzeba było. I tak jadę i tak słucham tego piszczenia i tak sobie rozmyślam. I pomyślałem w końcu, wyjdę z tego auta na chwilę, przewietrzę się, przejdę się. Może, może mi się polepszy. Jest kolejna puszka. I kolejne pieniądze, moi drodzy. Jeden pieniądz i drugi pieniądz aluminiowy. Do zabrania gotowy i do sprzedaży gotowy, moi drodzy. Dobra, idziemy dalej. Tu zbierzemy jeszcze parę puszek i do auta wrócić muszę. No tak. Kosili, trochę potarmosili. O, coś pod nogami jeszcze zaskrzypiało. Puszek mam niemało, moi drodzy. Ho, ho, dobrze tu jest. Tu jest dobrze. Nawet trochę trawy. Dla zabawy. I ostatnia chyba, chociaż nie, bo widzę jeszcze. Jeszcze, jeszcze. Jeszcze pieniążek. Pół, pół reklamówki. Alu groszy. No i tak, moi drodzy, przeszedłem się. Troszkę pieniędzy nazbierałem. Jak już wspominałem, ważna jest w puszkozbieractwie, ważna jest systematyka. Każdego dnia taka ilość niewielka i po roku staniecie sobie z boku i zobaczycie, ileście nazbierali, ile pieniędzy wam przybyło. Będzie wam bardzo miło. Ja nie mam niestety magazynu, żeby to magazynować. To znaczy mam magazyn, ale wiecie, jest on pod obserwacją pewnego kapusia. Kapusia z Kaniowa. No i muszę jakoś inaczej się chować z tym wszystkim.
A w koszyku, panie kierowniku, <clears throat> jeden pieniążek, drugi pieniążek, o, i trzeci pieniążek. Zabieramy. No i tyle, moi drodzy, podczas mojego spaceru krótkiego. Powiedzmy, że uczciwe pół reklamówki. Niebawem pokażę Wam, jak zamieniam aluminium na inny metal, na metal szlachetny. To będzie w kolejnych odcinkach, gdzieś tam w przyszłości niedalekiej. A tymczasem pozdrawiam wszystkich serdecznie. E, z miejsca mojej pauzy, z miejscowości Mysłowice. Jadę dalej i do zobaczenia.